Czerwiec, wakacje, Francja, trzy noce na starcie. Czarny turas i ciapaty, my też dobre aparaty. Wolna Europa, świt, wita za winkla. Choć to jeszcze wcześniej, to w czubie mamy nieźle. Wlepy tagi, alkoterror, balanga pełną gębą. Dwudziesta trzecia, czwarta, zajebana każda knajpa. Le Paris, bonjour, Moulin Rouge. Chinka łapie cię za graty, tranzystory i dramaty tu. Mamy krótkie włosy, dresy, adidasy oraz haszpaki, fanty, muza czarni palą blanty. Patrzy na małacha, aha, nawija makaron typom i podbijają z witą. Mamy dwieście euro i butlę prawie pełną. Yo man, give me a yo. One second, must be excellent. Gadki i tematy, my striciaki i kumaci. Oby bez numerów wyjebów mijamy wielu.
W ferworze balangi, stanu upojenia. Rozglądam się, ziomka obok mnie nie ma. Przycinam go, widzę, że stoi w tłumie. Zaraz się złapiemy, bez słów się rozumie. Ty, ktoś podbija, wpadam w gadkę z typem ciemnym tak, żeby światła to go ledwo widzę. Mówi, how are you my friend, thank you fine. Weź mnie nie wpierdalaj bzdur, jak coś masz to daj. Ty, chociaż nie stwarzał wrażenia przekrętasa, to byłem na Oriencie, bo tutaj takich masa się zdarza. Mówi, że trzeba po to jechać, ale git, jesteśmy z nim. Będziemy zwiedzać, to wołam ziomka, który też w dobrym stanie. Najebany mówię, brachu, będzie zwiedzanie. Ruszyli po dwóch przesiadkach z metra do metra wysiedli, nie dbając o szczegóły tego miejsca.
Nieznajomy teren, bloki, szybkie kroki. Coś wisi w powietrzu, typek coś się marszczy, zero gadki. Rozkminka, ale nie damy się załatwić przecież. Z fartem się ogarnie i nie przestajemy lecieć.
Przed domem typ dojebany jak nas trzech razem. Otwiera drzwi ręką, co ma na niej tatuaże. Idę po schodach, powoli, do góry. Jak coś to skacz z tego okna na dach fury.
Ty podjeżdża dealpak na stół, siadamy na krzesłach. Jedna druga kreska, hajs dostał od wejścia. Patrzy po koleżkach, wiedzą, że tutaj nie mieszkam. Zostało nas dwóch, ziomka też nikt nie zna.
Rozglądam się, do okna mamy parę metrów. Patrzy na mnie jakaś dupa i czarnuchów ze dwóch. Są dziwnie mili, zapraszają na górę. I wtedy kurwa jeszcze wyszedł jakiś Turek.
Pytają nas o siano i wciskają jeszcze piątkę. To niedobry początek, jak się szarpią z moim ziomkiem. Chcemy wyjść, ale nic na to nie wskazuje. To się czuje, uwierz. Wzrok na plecach nie heca, bo kopyto pod pasuchą wystaje czarnuchą. W mordę typa, dawaj strzały, zawijaj. Skoki, szybkie buty, ogień, to mamy kłopoty. Adrenaliny zastrzyk, znowu zaczynamy tańczyć.
Nie wiem ile piłem, ale zrobiłem się trzeźwy, gdy przyczaiłem, że jeden z nich ma broń, to wersy, co teraz piszę, to pisząc je mam ciary. Po nieznanym kraju ciężko spierdalać stary i długa, biegniemy w stronę, z której żeśmy przyszli. Trzech z nich wsiada w furę i za nami wyścig. Któraś w lewo, któraś w prawo i prosto. Serce mi biło w takim tempie, że kosmos.
Po kwadransie sprintu wpadam na Peugeota. Jak kumaty chłopak w lewo noga. piętnaście kroków w skoku i autobus zamyka drzwi za nami, tamci zostali sami. Z dwieście metrów dalej, na farcie chyba poszło, serce waliło mocno. Mamy towar, cała głowa, balanga do rana. Została jeszcze mana, mamy grama. Turyści, turystki, miłego zwiedzania.
W dziwnym autobusie o dziwnych numerach. Gdzie jesteśmy, co i jak, zapytaj szofera. Można się pośmiać dopiero teraz, na farcie. Znów się czuję dobrze, jak czułem się na starcie. Koło dziwnych ulic bram, nie wiem gdzie to tu, to tam. Alko śmiechy gram, dobrze, że nie jestem sam i na nowo. Plac Pigalle, Louvre daje słowo. Wyszło na nasze, wyszliśmy cało i zdrowo.